Cześć! W tym filmie opowiem o filtrach, których możesz użyć w celu modyfikowania raportów w badaniu Mediapanel. W badaniu dostępne są dwa rodzaje raportów: Moje raporty oraz raporty predefiniowane. Każdy raport można edytować za pomocą kilku filtrów. Filtr MediaType pozwala na wybranie do analizy określonych typów mediów: P C Home, P C Work, Phones, Tablets, Radio, T V Home oraz T V Out of Home. W zależności od wykupionego pakietu dostęp do poszczególnych typów mediów może być ograniczony. Chcąc wybrać dane jedynie dla internetu, zaznacz pierwsze cztery pozycje: P C Home, P C Work, Phones, Tablets. Jeśli chcesz wybrać dane mobilne, wybierz Phones oraz Tablets. W przypadku danych telewizyjnych zaznacz T V in Home oraz T V Out of Home, a radiowych samo radio. Dzięki filtrowi Target Group możesz zawężać wyniki dla wybranych grup celowych. W przypadku wyboru opcji All otrzymasz dane dla całej badanej populacji, a więc dla osób w wieku siedem do siedemdziesięciu pięciu lat, aktywnie korzystających z internetu, telewizji lub radia podczas okresu raportowego za ten dzień i dwadzieścia siedem dni wstecz. Aby dane prezentowane w raporcie odnosiły się tylko do internautów, należy w filtrze Target Group użyć zmiennej Media Used i wybrać P C Home, P C Work, Phones oraz Tablets. Jeśli chcesz uzyskać dane dla użytkowników telewizji, wybierz T V in Home oraz T V Out of Home, a jeśli radia, kliknij samo radio. Filtr Content Type umożliwia rozróżnienie ruchu z materiałów strumieniowych, audio i wideo od ruchu ze stron W W W i aplikacji mobilnych, czyli display. Opcje audio i wideo dotyczą materiałów pochodzących z trzech kanałów. Z internetu, gdzie badamy materiały strumieniowe audio i wideo online, czyli tak zwany stream, oraz radia i telewizji w ujęciu tradycyjnym. Filtr Channel Space Type służy do rozróżnienia treści redakcyjnych i komercyjnych. Commercial to treści reklamowe, zaś editorial to content właściwy. W ten sposób rozróżniamy treści radia i telewizji w rozumieniu tradycyjnym oraz materiały audio i wideo online, czyli stream. Ruch typu display nie jest rozróżniany i niezależnie od wyboru wartości w filtrze prezentujemy dla niego dane total. Channel Type służy do wyboru kanału, z którego chcemy analizować ruch. Dostępne są cztery typy kanałów: W W W, czyli dane ze stron internetowych, App, czyli dane z aplikacji, T V, czyli dane z telewizji linearnej oraz radio, czyli dane z radia tradycyjnego. Transmission Type wskazuje na rodzaj transmisji. Wyróżniamy dwa główne typy: On Demand, czyli transmisja na żądanie użytkownika, oraz Broadcast, czyli transmisja w modelu linearnym, tak zwanym na żywo, w której dostępne jest pięć podtypów. Stacje muzyczne obejmują programy radiowe, muzyczne bez ramówki, na przykład sto procent Hits w Open F M.
Stacje radiowe licencjonowane to stacje posiadające licencję oraz ramówkę, które mają swoje odpowiedniki w eterze, na przykład Antyradio. Stacje radiowe nielicencjonowane nie mają licencji i są emitowane tylko w internecie, na przykład Nowy Świat. Stacje telewizyjne licencjonowane to kanały telewizyjne z licencją, dostępne zarówno za pośrednictwem telewizji tradycyjnej, jak i internetu, na przykład T V N dwadzieścia cztery W P Pilot. Stacje telewizyjne nielicencjonowane, czyli kanały telewizyjne bez licencji, które są dostępne tylko w internecie, oraz inne kanały, do których zalicza się ruch niesklasyfikowany. Filtr Audit służy do wydzielenia audytowanych i nieaudytowanych kanałów mediowych. Ruch audytowany obejmuje strony i aplikacje, które posiadają skrypty Site-Centric. Pomiar nieaudytowany opiera się na danych pochodzących z panelu. Z założenia telewizja i radio posiadają wartość nieaudytów. Media Channels to wybrane przez Ciebie kanały mediowe z drzewka, użyte do stworzenia raportu. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za uwagę.